Witam wszystkich, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną propozycja od Avy. Mam tu biustonosz AV 1924 w rozmiarze 75G. Model ten posiada całkowicie usztywnianą miseczkę. Miseczka typu Full CUP. Zobaczcie. Miseczka jest całkowicie kryta. Górna część jest ozdobiona tiulem z takim delikatnym wzorem. Model ten posiada fiszbiny. Fiszbiny są tutaj na łukach miseczek, natomiast nie ma fiszbin bocznych. Co ważne, mamy tutaj szerokie boki. Zerknijmy na ramiączka, też są szersze, nieodpinane, regulowane z tyłu. Zobaczmy od drugiej strony, jak jest wykończony biustonosz. Tutaj bok. Miseczka jest podszyta bardzo przyjemną w dotyku dzianiną. Od razu możemy zobaczyć, jest tutaj głęboka miseczka. Zerknijmy jeszcze na zapięcie w tym modelu. Mamy tutaj 3 stopnie regulacji na obwodzie oraz 2 rzędy haftek. Jeżeli spodobał Wam się ten biustonosz, możecie go zamówić w linku, który jest pod filmikiem. Pamiętajcie, że zamówienia możecie też składać telefonicznie. Zapraszam!